Plecak, ej. Backpack, ja mogę ten backpack? Nie.
No spoko.
Aha, marshmallow nie ma dla mnie.
Mesa! Ej, dobra, mesa jest łatwa.
No to na pewno, jak ty tornado wjedzie na ryj.
I tu jest Purple Kingberry, to można jeść?
Ej, weź rzuć coś, coś wezmij coś.
Cook? Teraz to zjem.
Ej, popchać mnie ktoś, to ja wejdę.
Nie wiem, czy to można zjeść.
Kuk!
A, potem się schodzi.
Chuja, nie wejdziesz, idziemy dalej.
O, ale mi to dało, ej, to mi... O kurde. Ja mam teraz tak 200 energii.
Dobra, to idziemy.
Ej, ile to jest 200?
Ej, skąd ty wiesz, że to 200 dało?
Ile to jest 200, ty?
A co to, ty, a co to jest to, co ten miał? Tender u niego, to czarne gówno.
No to ja na paczkę wziąłem.
To, co my teraz mamy.
Kurwa, no co jest?
Ej, bez kitu, co to jest? To jest chyba jak umierasz, to takie coś.
Może po rezie, ty.
To chyba nie schodzi, bo jest po prostu jak umierasz, to masz takie coś, żeby mieć do końca gry mniej punktów, mi się wydaje.
Oła! Ale mi to zadało damage'a, ej.
Ej, bez kitu, bo tu płonę.
No ja też. Co jest? Czemu?
Płonę.
Musisz tutaj do cienia, do cienia, do cienia.
Nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz.
No bez kitu, no bez kitu.
Płonę. Płonę.
Chuj w tego owocka. O kurwa.
Co?
Wywalę tą dziurę, co jest, pa. Ej, co?
O, wow.
Ej, to znika.
Można jeść te różowe? A nie, to nie jest.
Chyba nie.
Ale lipa to jest.
Bo tu jest jakiś frut na kaktusie, nie?
Nie wiem, mi się wydaje, że to zabija.
Tornado!
To na dół,
Ła, ła, ła.
Na mnie idzie! O!
Ej, on to zabiło chyba.
Wypierdalaj z tego kaktu. Pomocy!
Możecie mi pomóc? Ja tutaj jestem tak z tyłu. To jakbyście mnie wzięli do cienia, bo ja leżę.
No cześć.
Nie, no co ty zrobiłeś, ty?
Tornado mnie zjebało. Chłopie, ty stałeś kurwa w cieniu, a mnie tornado jadło.
I uciekać, uciekać! A. No to on umiera.
Ja mam w ogóle test kaktusa, to nie wiem, da się to wyciągnąć czy coś?
Ta, można to wyciągnąć i powinno go zrezować.
No.
O kurde.
<laughs> Mubafi jest w robaku.
Zginąłem.
<laughs>
Weź se plecak.
O kurwa.
No nie!
Jesteś solo.
Co zrobił Radek?
Umarł od robala tego, co ci pokazałem w pierwszym tym.
Pizda.
Jak graliśmy. <laughs> Ty, bo te tornado to chyba nas triggeruje.
No Radek żyje, bo go nie ma tutaj.
Ej, uratujcie mnie od robaka.
Jak?
Nie, on nie żyje, zostaw go. Byś musiał mieć apteczkę.
Ale ja sam potrzebuję dla siebie.
No właśnie.
Bieg.
On triggeruje robaka tylko.
Aha, skrzynka zniknęła mi przed japą.
Widziałem to.
O co chodzi?
O jest! Jest tam! Ej! Jest tam! Odwróć się! Wróć!
Gdzie? No nie ma jej. Jest jakaś niewidzialna chyba, ty.
O. O, gdzieś tu, no, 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 no.
Nie da się tu nic otworzyć.
Nie ma?
Nie.
Ale gówno. Bo jak odeszłeś, to ona się pojawiła, ja ją widziałem.
No wiem, widziałem, no widziałem.
Nie, nie idź tu, nie idź tu! Nie idź!
Tam jest Radek.
Jest ciało Radka?
Czy kto to jest, nie wiem.
Tak.
Czemu go tu nie ma jako duch?
Jest. Wyżej.
Ej, może trzeba było czekać na noc, żeby przejść, kurwa.
Ty, ja tylko pamiętam słowa Dębka.
Na nos tylko ułatwia.
No, ten Messa to łatwo.
To Kasper był, kurwa.
Nie, co ty mówisz?
Kasper był.
Co ty gadasz, Malunka?
Malunka, gdzie ty kurwa jesteś?
O, w pizdę, ty.
O kurwa. Teraz musisz tak zejść na dół, żeby przejść.
Ej, dobra. Jeżeli spojrzycie w górę, to mu to zajmie chyba z godzinę, nie?
O kurwa.
To jest kurwa początek, a my się wyjebaliśmy, nie?
Raczej.
Nie pierdol, że ty na sam dół schodzisz.
Balon.
Balonik, kurwa, pobaw się balonikiem.
Ej, balon nie działa!
On działa.
Jeden to za mało.
Ale to ja nie mam full damage czy jak?
Masz, tylko powoli spadasz. Mniejszy po prostu masz.
A co to jest tu?
Grzyb. Ten co rzucasz.
Tak?
Balon ci pęknie.
Tornado mi zaraz guma pęknie. Ja nie mam nic do jedzenia nawet.
To jest GG.
Widzisz, ile ja mam energii, gościu.
Widzę. Fajny balonik masz ogólnie, nie?
Co to? Kaktus.
No jesteś w dupie. Chyba że za tobą jakoś wejdziesz.
Bo balon cię chyba ten zatrzymuje. <laughs> XD.
Ej, no fajnie, że se hak umieściłem, nie? Na piździe.
O, uwolnił ci się balon, dobra.
A? Co ci da chłopie ten haczek?
<laughs>
Drugi hak, żeby się uratować postawił, czaisz?
Ja pierdolę.
Nie ma tu żadnej paczki albo coś.
Zużyłeś dwa haki na XD.
Co wy kurwa za we mnie rzucasz? Pa, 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 jak jebie glebę.
Ty hak by się przydał.
<laughs>
Hak by się przydał, ty.
XD.
Ty no brakuje mi troszkę, żeby przejść tam.
O, i chuj, balonik ci jebnął.
No i chuj.
Dobra, ty wiem, zaraz Alt F4 walę, bo się wkurwiam już.
Idź se tu w lewo, ej, czekaj. Tak, o. Tutaj masz takie, jak tutaj wejdziesz, masz takie małe, możesz stanąć.
Ta, aha.
Aha, nie wiem, czy dasz radę.
No da radę.
O.
Jeszcze od ognia damage dostanie.
O kurwa. Jeszcze, ej, dobra.
Potrzebuję tych prezentów, albo walizek w sensie. Nie, nie ma tu nigdzie, ja pierdolę, no co jest. Teraz tak ciągle łódka na siedzi. Ej, wypierdalam się chyba.
Jo.
Ja nie mogę przejść więcej niż 5 metrów. Ja pierdolę. No jest wysoko, nie? No jest wysoko.
Masz prezent chyba ten na dole. Bo tak widzę przez skały, tak.
Co tu jest?
Właśnie nie wiem.
To jest kamień, kamień walny, ty.
Co to jest?
No nic.
Dobra, kto ma kraka?
Tornado jedzie.
Przyznać się.
<laughs> Ja mam podobne rzeczy.
Ja wy słyszycie Radka?
No Radka to słychać cały czas.
Jak? Ja go nie słyszę.
Nie słyszysz tego szumu?
O, bez kitu.
Ha, no dobra, dobra.
Weź sobie coś zjedz i nie wiem, wylecz się.
No to kurwa dawaj walizkę. No ja nic nie mam aktualnie.
A w walizce 3 baloniki.
<laughs> Ej, a ile trzeba, żeby tak polecieć w górę? To było OP w sumie.
Nie wiem, jest taka sraka jebana, że to hit.
Nawet tu nie może się wspiąć.
O kurde. Chyba GG. Albo musisz wrócić na dół po coś i wtedy dopiero wrócić do góry.
Nie jest cień! Ez?
No Szymon, zobacz w górę, ile cię jeszcze czeka.
Pewnie O ja pierdolę. Nie mogę się tym ochłodzić albo coś?
O ty na chuj.
Ty, a weź postój jeszcze w ogniu chwilę. Oj chuj, deduwa.
Esz? Wstałem zmarły.
Ta? Ile masz energii, kurwa? Pa, jeszcze w kaktusa.
GG, nie?
To GG, on już nie wstanie, już mu cień spierdolił.
No.
Godzinę 20. Przyjebał.
800, 805. Buffy ma najwięcej. To był Xander. Dobra, kurwa, 17 stopni, weź zamknij te okno jebane. Ej, dobra, kurwa, Szymon, zjebałeś.
4 godziny i tak gówno, nie? Ty zjebałeś.